Halo, kochanie, idziemy. No ty jeszcze nie jesteś gotowa? Przecież od 20 minut mi trąbisz, żebym się już zbierał.
Już, już, za 5 minut będę gotowa, obiecuję!
I co?
No, wcale nie jest taki mały. Normalny jest, średnia europejska. Kochana, czemu płaczesz?
Nie wiem.
Myślisz o swoim byłym?
Nie, wcale nie myślę o moim byłym.
Co to jest? Przecież wcześniej tu tego nie było!
Ktoś zarysował samochód? Ja nie mam pojęcia, skąd wzięła się ta rysa. Ja tylko pojechałam do sklepu.
Siemanko, jak tam? Trochę wolnego w końcu, co?
Aha. W końcu nasze dziewczyny pojechały nad morze.
Nad morze? A mnie powiedziały, że w góry.
A mi powiedział, że nad morze, czyli...
Okłamały nas!
Ty, okłamała nas. Słuchajcie, mordeczki.
Słuchajcie, zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję tutaj na dole i napiszcie w komentarzu: chcemy typowe kłamstwa facetów, a nagramy taki film i przypniemy wam serduszko.
Dokładnie tak.
Dlaczego nie mogę iść z tobą na imprezę?
Bo będzie tak jak zwykle, będziesz zabraniała mi picia z kolegami i nalegała, żebyśmy szybciej wrócili do domu, bo cię głowa boli. Nigdzie nie idziesz.
Ale to nieprawda, przecież ja nigdy tak nie mówię.
Wczoraj spotkałam Karolinę i usłyszałam taką rzecz, że jakbym ci o niej powiedziała, to byś padła. Ale poprosiła mnie, żebym dochowała tajemnicy.
No słuchaj, przecież dobrze wiesz, że ja nic nikomu nie powiem. Możesz mi powiedzieć.
Fitnessiara, kto by chciał mieć taką dupę jak ona, myśli, że założy leginsy i jest panią świata. Ej! Wiesz co, muszę coś ci powiedzieć.
Co się stało?
Zerwałam z Pawłem.
No, ja mam nadzieję, że już nigdy do niego nie napiszesz i nigdy do niego nie wrócisz.
Nigdy do niego nie napiszę i nigdy do niego nie wrócę. A co ty taki spięty jesteś? Powiedz, co zrobiłeś, nie będę zła.
Nie, ja nie jestem spięty, wszystko jest okej.
No powiedz, nie będę zła, obiecuję.
Obiecujesz?
Tak, na pewno nie będę zła. Kurczę, zaraz wakacje. Czas iść na siłownię i zrzucić kilka kilogramów.
Co ty? Przecież świetnie wyglądasz, nigdzie nie musisz iść.
Naprawdę? Tak sądzisz?
No pewnie.
Dawaj, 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 dawaj! Jest! Mamy to! Mamy to!
Kochanie, dlaczego ty nigdy nie zapraszasz mnie na mecz?
A po co ja mam cię zapraszać, skoro ty nie masz zielonego pojęcia o piłce nożnej? Ty nawet nie wiesz, co to jest spalony.
Wiem, kto to jest spalony.
Zobacz, kochanie, kupiłam nową bluzkę, ładna.
Nową to już piąta w tym tygodniu. Ile kosztowała?
No ta naprawdę bardzo mało, przysięgam ci, była na promocji, kosztowała tylko 30 zł.
Tylko 30 zł.
Pokaż mi swój telefon.
A po co ci mój telefon, co? Nie ufasz mi?
Ufam.
No to po co ci on?
Chciałam sprawdzić
Sprawdzić.
godzinę.
No a w ogóle ta koleżanka z pracy, ta nowa, Monika, o której ci opowiadałem.
Ciągle Monika i Monika.
Co ty jesteś o nią zazdrosna?
Nie, no co ty, oczywiście, że nie jestem zazdrosna o twoją koleżankę z pracy.
Tak, co ty świrujesz, wariacie?
O, sorry. Siemanko mordeczki, z tej strony bracia Malczyńscy. Jeżeli wam się podobał taki odcinek, to
Łapka w górę, subskrypcja na dole, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I jakiś może komentarz, jeżeli chcecie, to fajnie było.
jeżeli chcecie, spokojnie.
Wszystkie linki macie w opisie Instagramy, nasz fanpage oraz grupę dla fanów. Wbijajcie śmiało. Pozdrawiamy was i widzimy się w kolejnym filmiku.
Siemano.